Siemanko kochani. W dzisiejszym filmiku zupgrade'ujemy sobie pamięć w tym oto iPodzie Classicu czwartej generacji, którego kupiłem sobie na O L X-ie. Patrzcie, możecie nawet mnie zobaczyć tutaj, tak się lśni. <laughs> Siema. No. To jest karta sześćdziesiąt cztery giga. Spróbujemy ją włożyć do środka. W środku jest obecnie dwadzieścia giga, tak jak widzicie tutaj. dwadzieścia giga, a wcześniej właścicielem tego iPoda był Pierre Nus, Nussboomer. I to był jego iPodzik. No fajnie. No, także właśnie tak to jest, że moja przygoda z Apple również przy-, y, zaczęła się od iPodów, bo pierwszego iPoda otrzymałem po prostu od mojej cioci ze Stanów. Dostałem wtedy od niej, e, iPoda Nano osiem giga, to był Nano czwartej generacji, jeśli się nie mylę, ten taki bez aparatu jeszcze, piątej generacji był z aparatem już, czarnego. No i mega, słuchałem sobie tam na nim muzyczki, no nie, słuchałem, szedłem sobie do gimnazjum i słuchałem sobie. Em, później taki gość zerwał mi moje słuchawki z tego iPoda, także no nie podobało mi się. Czekał na mnie ogólnie przed szkołą i chciał ze mną jakąś solówkę i urwał mi taką je-, jedną właśnie słuchawkę z tych, z tego iPoda, co bardzo, bardzo mnie zasmuciło. Później przestałem słuchać tego iPoda, bo jak kupiłem sobie iPhone'a, no to przestałem go używać. No i tak się skończyła wtedy moja przygoda z iPodem. Chyba go później sprzedałem czy coś. Ale ostatnio pomyślałem sobie, że kurde, no to jest naprawdę dobra rzecz, bo w tych iPodach jest strasznie dużo pamięci. I pamiętam, jak ja byłem w gimnazjum. A, jeszcze tak, wyłączmy tego iPoda pierwsze. I powiem Wam tak, jak ja byłem w gimnazjum, to te iPody, klasiki, były bardzo drogie. Tylko wtedy, to już był wtedy ten model, co tutaj mam. Ale chociaż możliwe nawet, że jak jeszcze byłem w gimnazjum, to był wcześniejszy model czy coś. No i spróbujmy teraz to otworzyć. Aha, i co wam tu jeszcze chciałem powiedzieć, to dlaczego nie, nie używam serwisów streamingowych, tylko właśnie używam te iPody, bo mam bardzo dużo zgranej też muzyki, bo kiedyś kupowałem płyty C D i tak dalej. I mam bardzo dużo zgranej muzyki z tych właśnie płyt, z mojej kolekcji płyt, którą zebrałem przez te wszystkie lata. No, coś tam mi się już u-, udaje powoli. Wiadomo, pożyczałem też płyty tam od jakichś znajomych, rodziny i tak dalej. No i po prostu ja jestem strasznie oszczędny i mi jest, jak miałem tam Tidala z Playa za darmo przez jakiś pół roku czy coś, to okej, to używałem sobie tego Tidala. Ale też mi się jakoś nie podobał ten interfejs w ogóle, a do Spotify nigdy się jakoś nie przekonałem. Apple Music chwilę płaciłem tą, to studenckie, ale po prostu szkoda mi na to kasy najnormalniej w świecie. Ja wolę sobie po prostu zgrać muzyczkę i mieć za darmo i sobie słuchać i mieć spokój. No i ogólnie kupiłem sobie iPhone'a pierwszego, który, który to był iPhone trzy G. Kupiłem go w ogóle od mojego kolegi, który miał zawsze iPhony od swojego wujka. Był troszeczkę bananem po prostu. Później mi sprzedawał te, te stare iPhony.
Także to było mega, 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 mega. No i przestałem w ogóle wtedy używać właśnie iPoda, bo myślałem sobie, a to go sprzedam i w sumie w iPhone'ie mam już iPoda wbudowanego, więc w sumie lepiej i tak dalej. Ale teraz, po latach, kiedy te iPody stały się bardzo tanie, a mają bardzo dużo pamięci, uznałem, że dlaczego nie? Może spróbuję sobie też używać ich. Kurde, no co jest z tym? Chyba nikt go jeszcze się do niego nie dobierał, coś mi się wydaje. O! Jest. I co tam się w środku dzieje, kochani? Coś bardzo dziwnego tutaj się dzieje. No muszę tak chyba zrobić. O! Bardzo ciekawa rzecz. Pozwólcie, że wam troszeczkę przybliżę. No i co my tutaj mamy? Słuchajcie, mamy cały dysk twardy, bo właśnie te iPody miały tyle pamięci, ponieważ miały w sobie prawdziwe dyski twarde. H D D, te, które tak się obracają, wiecie, i chyba mogę tylko wysunąć z tego, co mi się wydaje. O, wyszedł. Pięknie, no i to jest dysk twardy, który ma dwadzieścia giga. To sobie zdejmiemy w ogóle z niego. Toshiba, słuchajcie. Dobra, to sobie zdejmiemy z niego, bo to mi się przyda do tamtego drugiego adaptera. No i tak, kupiłem sobie ogólnie na O L X tego iPoda, nie wiem, za jakieś dwieście złotych czy coś, razem z tym adapterem, z tą kartą. W ogóle sama ta karta sześćdziesiąt cztery giga już jest warta chyba z pięć dych, tak? Czy z siedem dych, nie wiem, jakoś tak. Więc ten iPod naprawdę nie kosztował mnie dużo. Ale powiem wam szczerze, że więcej używam tego drugiego iPoda, bo w tamtym iPodzie mam już sto dwadzieścia giga. I, e, używam go tak. Po pierwsze zgrywam sobie do, do niego różne, e, podcasty, znaczy podcasty, jakieś filmiki z YouTube'a, gdzie ktoś po prostu mówi to coś, no nie? Ja sobie później tego słucham, jakby nie oglądam tego oglądając YouTube'a, tylko po prostu jadę sobie na rowerze i sobie słucham, jak ktoś do mnie coś tam mówi, co tam sobie myśli, no nie? Albo o czymś tam mówi. Albo w ogóle czasem jakieś rzeczy takie też trochę naukowe nawet sobie słucham. I to jest zajebista rzecz, bo nie muszę marnować gigabajtów, a poza tym jak jadę i muszę mieć włączony YouTube, to wkurza mnie to po prostu, że może coś się kliknąć czy coś. Ja tutaj sobie blokuję, nic mi się nie kliknie i wszystko jest okej. Dobra. Tych rzeczy chyba nie potrzebujemy, bo to i tak nie będzie za duże chyba, te gumowe. Ale w ogóle dysk jest naprawdę bardzo spoko. Tak wygląda dysk z iPoda z dwa tysiące szóstego roku, kochani. No i ten dysk ogólnie jest głośny, był naprawdę głośny. Słychać było, jak on się włącza i w ogóle. Um, czekajcie, tu oczyścimy troszeczkę logo Apple, bo ładnie wyglądał. Proszę bardzo. I teraz to jest ten adapter, który przyszedł mi razem z tym iPodzikiem. W ogóle ktoś kupił sobie adapter i nie naprawił go. Coś podejrzewam, że to może mieć tutaj do czynienia z tym, że to może po prostu nie działać, ale właśnie to razem sprawdzimy, kochani, teraz. To jest ta karta. Wkładam ją sobie do adaptera. W ogóle nawet jej nie wkładałem w sumie do kompa. Mam nadzieję, że ona jest, jest wszystko z nią ok. Wkładamy to tutaj. Aha, jeszcze wcześniej może tutaj damy to gówno. I wkładamy sobie ten adapterek, który mam nadzieję jest ok. Coś mi się wydaje, że tu jest inne złącze. Nie, to jest to samo. Tylko teraz jest trudno, żeby to włożyć dobrze jeszcze, słuchajcie, kochani. Dobra.
Wszedł ten piękny dysk. Teraz pasowałoby jeszcze przed zamknięciem podłączyć tego iPoda do, do kompa i sprawdzić, co tam się na nim kryje i czy to w ogóle już działa i czy go komputer w ogóle rozpozna. Tutaj by się przydało jeszcze takiego troszeczkę takiego mięciutkiego czegoś. <laughs> Muszę coś skombinować. O, może taki wacik? Czy taki wacik będzie ok? Bo to tam w środku wszystko nie latało, nie? To teraz jeszcze przed zamknięciem sprawdźmy, czy ten iPodzik działa po podłączeniu do komputerka. Tutaj jest, nie wiem, czy jeszcze pamiętacie takie złącze trzydziestopinowe, które było kiedyś w, w iPodach. A się nie tylko, w iPhone'ach też pierwszych. I dopiero złącze Lightning zostało przedstawione w... Dobra, sprawdźmy w ogóle, czy działa. Aha, w ogóle go włączmy może. Zobaczmy. Aha, bo jest zablokowany. O, działa, Jezu, już się włączył. Co jest? <laughs> Dobra. Co tam na nim mamy teraz, powiedzcie mi? To samo? To czekajcie, coś tu jest nie tak. Trzeba go chyba w takim razie zrestartować. Albo nie, po prostu go podłączę. To not disconnect. Okej. I co tam na tym kompie się teraz pojawia? Czy on się w ogóle tutaj pojawia? Na razie nie. Zrestartujmy go. Jakiś problem jest. Spokojnie, najwyżej jeszcze możemy kartę zrestartować. Nie widzi go na razie. Widzicie, co tu pisze? Nie widzicie. Ogólnie pisze, że jest lipa. Okej, wyczyściłem tą kartę i zainstalowałem ją jako tam macOS Journal Extend chyba. Mm, dobra, teraz ją wsadzimy tutaj. Aha, to tak się wsadza, sorry. No, weszło? No, elegancko. I teraz zobaczmy, czy tak działa. No, jest Apple logo. I co teraz? Co się pojawi? Co się pojawi? Co się pojawi? A, chyba nic. Lipa. Dobra. Nic, podłączmy go, zobaczmy, co się stanie. Widzi go? Czy nie? Chyba jednak nie. Zrobiłem sobie, już miałem taki problem z tym iPodem, tak samo jak go kupiłem, ale w końcu parę razy go podłączałem, podłączałem i w końcu się udało. Tylko tam był wtedy inny dysk. Hmm, a teraz nie wiem. To jakby w ogóle nie, nie widział tej karty S D. No, halo. Widzisz go, czy nie? No, nie wiem, czy to widzicie, ale tak, przełożyłem dysk do środka, ten, który był, ten dysk H D D, i teraz ten iPodzik, nawet z tym dyskiem, nadal się nie włącza. Cały czas, bez końca jest tylko ten ekran, o. Nawet jak dam cały czas, żeby go zrestartować, to też się nie włącza. Także jesteście świadkami po prostu śmierci tego iPoda. Jak ktoś z Was wie, jak to naprawić, bo zauważyłem też, że ta karta to jest S D X C, a ten adapter jest tylko do S D H C kart, także może to jest, w tym był problem, ale dlaczego teraz ten iPod nie chce się włączyć z tym dyskiem? Nie wiem, co jest grane, kurde, ludzie. Jak ktoś z Was się na tym zna, proszę pomóżcie mi i napiszcie w komentarzu, co to może być i co mam teraz z nim zrobić w ogóle. Pani, skoro ten iPod się nie udał, Upgrade tej pamięci jak na razie. To pokażę Wam po prostu, co mam na tym moim iPodziku Classicu i jak, jak używam go na co dzień, jeżdżąc sobie rowerkiem i robiąc różne inne rzeczy.
I ogólnie wygląda to tak, że jak zobaczę jakiś fajny filmik na YouTubie, to sobie go ściągam tutaj na iPoda. Zamiast go oglądać na YouTubie, to sobie ściągam tutaj i oglądam sobie go, no się słucham go później po prostu jak jadę na rowerku, albo jak dojeżdżam do szkoły, albo coś. Albo tu mam też ściągnięte takie dźwięki po prostu deszczu, które sobie włączam na moim głośniku iPod Hi-Fi, albo jakieś tam dźwięki natury, albo tak tutaj macie właśnie low beats to code, relax, tu jakieś tam lo-fi beats. Słucham sobie ich po prostu, jak uczę się. No a resztę filmików sobie po prostu oglądałem raz, jak, tak jak się na YouTube ogląda, to po prostu sobie słuchałem ich.
Następnie mam tutaj moją muzyczkę. I najczęściej słucham muzyki w taki sposób, że sobie używam tego Cover Flow i przeglądam sobie tutaj wszystkie moje utwory. I powiem Wam, że jest to bardzo wygodny sposób korzystania z tego iPoda. Bardzo to lubię. I jak jestem wkurwiony na przykład, to słucham sobie wtedy nie Żabsona. Jak jestem wkurwiony, to słucham sobie Rogala D D L, proszę bardzo. Tutaj jego albumiki. Dostępne też na YouTube'ku, ale wiadomo, że na iPodzie jest lepiej, bo tak, nikt, jak ktoś Ci dzwoni, nic muzyka Ci nie przerywa. Jedyny oczywiście minus to jest to, że nie ma on Bluetootha i nie mogę sobie podłączyć moich bluetoothowych słuchawek. No i w każdym razie, no to jest najlepszy iPodzik przez to, że właśnie ma sto sześćdziesiąt giga. Oczywiście tego tu już nie widać, bo jest bardzo zarysowany ten iPodzik, no ale ma. Powiem Wam, że on na początku to kosztował w ogóle jakieś, nie wiem, chyba dwa koła czy, czy, coś, czy coś takiego, no nie? Bo to jest naj, y, iPod z największą pamięcią. Ale ma tu jakieś tam gry jeszcze. Clocks. Aha, i mogę sobie zobaczyć na całym świecie? To tylko Kalifornia i tyle? Aha, okej. Co tu jeszcze mam? Calendars. O kurde, ludzie, patrzcie, mam tu kalendarz. No event? Czemu mi się nie zgrał mój kalendarz? Mój Apple Calendar. Aha. Patrz, mogę, mogę sobie ustawić nawet alarm. Fajnie. Moje kontakty? Nie ma kontaktów. Alarmy? Patrzcie, mogę sobie ustawić tutaj budzik na iPodzie. Wow, to jest mega. Co ja tutaj jeszcze mam? No, tutaj są oczywiście też gry, jak się wczytają i tak. Jest jakiś quiz, iPod quiz. Poczekajmy, loading, loading, iPod quiz. Wow. Options, new game. Music Quiz dwa, Music Trivia, Music Trivia, T V Show Trivia, ok, Music Quiz dwa. Music Quiz dwa. I co tutaj jest? Round one, ten dollar per question. Ok. True or false is Come Undone by Brandon Flowers? No good. Yeah! The artist was Placebo. Time for a memory check. Is this album from two thousand eight? Uh, probably. No. twenty twenty. <laughs> Aha, bo to jest ten nowy Problemu album, okej. True or false, is this a Night at the Opera? Chyba tak. To jest Queen, tak? Dobra, choose wisely. Which of those includes the mega hit Under Pressure? No idea. Okej. Fajne to jest, słuchajcie. Możecie mieć quiz na podstawie swoich piosenek. Um, co tu jeszcze mamy? Clone-like? Cóż to takiego jest, kochani? Start game. A, są karty, okej, nie chcę się w to grać. I co tu jeszcze jest? Jakieś kręcenie jakimś kółeczkiem. Aha, odbijam, okej. Pyk. O kurde, to mnie zabija, zapomniałem. No i w każdym razie mój iPodzik Nano też miał tam jakieś gry, z tego co pamiętam. Nie grałem oczywiście w nie, ja w ogóle jakoś nie jestem wielkim graczem, słuchajcie. Ale muzyczki to lubię sobie posłuchać. No i zapraszam Was również do mojego filmiku z iPod Hi-Fi. Hi-Fi, tak? Czyli z głośniczkiem do iPoda, na którym ten iPodzik sobie siedzi i z którego sobie słucham muzyczki. I zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału oczywiście i dania lajka pod tym filmiczkiem. Wiem, że nie udało się zwiększyć pamięci, ale powiedziałem wam troszeczkę o moich iPodzikach. Jeśli coś jeszcze o nich chcecie się dowiedzieć, słuchajcie, to mi powiedzcie. Jestem ciekawy, co Was interesuje może. Spróbuję oczywiście tego iPodzika naprawić i może go sprzedam na O L X. Jak ktoś z Was będzie chciał, to piszcie w komentarzach. No i to by było pewnie na tyle w dzisiejszym filmiku. Słuchajcie, trzymajcie się. Pa, pa! Zobaczymy, kiedy się skuje w ogóle. Co się otrzymuje za wygraną. To powiem wam, że ta gra jest trochę nudna, no ale zobaczmy. Dobra, rozbijmy te wszystkie bloki. Ciekawe, czy mi się uda. Kurwa.